Hej, tu Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w 25. odcinku nowego poradnika do gry Anno 1800. Dzisiaj pokażę Wam statystyki magazynu. Statystyki magazynu znajdują się pod Ctrl W i to jest tak naprawdę tutaj zakładka magazyn. Podobnie jak poprzednio możecie wybrać wszystkie wyspy, jedną wyspę, możecie wybrać kilka wysp. Musicie przytrzymać Ctrl, żeby zaznaczyć więcej niż jeden. Więc tak naprawdę tutaj wybieracie, jaka wyspa Was interesuje. Zacznijmy od mojej głównej wyspy w Starym Świecie. Póki co pamiętam, że to jest główna wyspa, ale w przyszłości będzie mi ciężko pewnie po tych nazwach się orientować, gdzie co jest, więc możecie sobie zawsze nazwy zmienić. I tutaj nazwijmy na przykład, że to jest moja główna wyspa. I wówczas jak pójdę do tych statystyk, będę już widziała tą nazwę. Więc dobrym nawykiem jest nazywanie wysp w taki sposób, aby łatwo było się Wam orientować, która wyspa do czego służy. Ja bardzo często będę nazywała wyspy albo ze względu na ich funkcję, albo główną siłę roboczą, jaka tam się pojawi, albo ze względu na żyzności, z których na danej wyspie zamierzam korzystać najbardziej. Dzięki temu będę się szybko orientowała, która wyspa do czego mi służy i łatwo będę mogła po nich nawigować. Ok. Podobnie jak tam, generalnie filtry są te same, czyli możecie się przełączać pomiędzy różnymi typami towarów. Możecie również wpisywać. I tak naprawdę to, co tutaj ciekawego widzicie, to widzicie wszystkie towary, jakie są dostępne. Tutaj macie zapasy. Ta ilość mówi Wam, ile tego towaru mam w tym momencie w magazynie, czyli na przykład desek mam 150, a drewna mam 149. I tutaj też widzicie ten zielony pasek pokazuje, w jakim stopniu ten magazyn jest zapełniony. Czyli mam na przykład 130 rybek i widzimy, że ten zielony pasek jest wysoki i tu powyżej jest taka malutka szara część. Tak, czyli naprawdę za chwilkę ten magazyn mi się tymi rybami zapcha. Tutaj macie tendencję, czyli widzimy, że tendencja na przykład ryb jest taka, że produkuje ich więcej niż ich potrzebuje. I tutaj macie dynamikę tej produkcji, czyli że tak naprawdę mam nadprodukcję o jedną sztukę.
Tam, gdzie jest 0, macie wtedy szary trójkącik, czyli ta produkcja jest stabilna, czyli tak naprawdę produkuję tyle, ile jest zużywane. W tym momencie widzę, że nie mam nigdzie czerwonego, ale czerwony w dół będzie pokazywał, że zużywam więcej niż produkuję. Tutaj macie podaną cenę zakupu, czyli jeśli na przykład ja kupuję deski od Archiego, no to ja za te deski płacę 10. A tutaj macie cenę sprzedaży, czyli jeśli ja sprzedaję deski, no to wtedy ja je sprzedaję za 4. Więc widzicie, że kupno jest droższe niż sprzedaż tego samego produktu. Pewnymi towarami kupcy są szczególnie zainteresowani i wówczas za te towary płacą 4 razy lepiej niż normalnie. Normalnie tona mydła będzie sprzedana za 96. Jednak Eli jest mydłem wyjątkowo zainteresowany. I możecie zauważyć, że on za mydło zapłaci 384, czyli tak naprawdę 4 razy więcej. Wobec tego, jak planujecie sprzedawać pewne towary, to sprawdźcie, którzy kupcy jakimi towarami są zainteresowani, bo oni za te towary zapłacą dużo lepiej. Wobec tego mydło opłaca się sprzedawać właśnie Eliemu. Tak samo jak ziemniaki.
All Her Majesty asks is that I take the piss.
Oczywiście każdy kupiec kupi każdy towar w każdej ilości. Niemniej jednak zwracajcie uwagę na te szczególne towary. Archie
Don't tell me I've missed another appointment.
zapłaci więcej za węgiel, a Kahina zapłaci więcej za futra. I zobaczcie, 992, czyli prawie 1000 zapłaci za tonę futer, gdzie normalnie futra będą tańsze oczywiście czterokrotnie. Więc tutaj warto się zorientować, który kupiec co chce, bo na tych towarach możecie naprawdę dobrze zarobić. Ok, co jeszcze widzimy, jeśli chodzi o statystyki magazynu? No to tutaj już wiecie, co widzicie. Tutaj macie kilka zakładek, część z nich jest jeszcze u mnie nieaktywna. Na chwilę obecną widzę handel pasywny na mojej głównej wyspie. To jest handel, który ja ustawiłam sobie w mojej faktorii i widzicie, że od czasu do czasu kupcy przypływają i kupują ode mnie różne towary. I w tym momencie mogę zobaczyć, że od początku, kiedy mam aktywny ten handel pasywny, Kahina wydała u mnie nieco ponad 24 tysiące, Archie wydał prawie 20 tysięcy i nawet Willy się pojawił. I jak widzimy, Willy dosyć niewiele kupił, niemniej jednak coś tam kupił. Pewien handel pasywny ustawiłam też tutaj i widzimy, że Izabela przypłynęła niedawno co i coś tam już ode mnie kupiła. Zatem na handlu pasywnym może nie zarobicie nie wiadomo jak dużo, ale w początkowej rozgrywce To jest i tak dosyć wartościowe, bo nadmiar produktów Wam się sprzedaje, a Wy pozyskujecie z tego jakąś kasę. W przyszłości do tych statystyk wrócę i pokażę Wam, co będzie w tych zakładkach, które są na tą chwilę nieaktywne. Na dzisiaj to będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli macie jakieś uwagi, pytania, komentarze, to zostawiajcie je proszę w komentarzu pod tym materiałem. A tak życzę Wam już miłego dnia, przyjemnej gry z Anno i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!